Siemka wszystkim, jest około dwudziesta. dwudziesta w nocy. A moja siostra, a moja siostra <laughs> zasnęła, rozumiecie, to ona zasnęła. Ona właśnie teraz zasnęła i chce, i chce jej zrobić pranka. Ja wiem jakiego. Po cichu tutaj. Karmel, cicho. Po cichu tutaj będę. I wezmę to zdjęcie, to jest jej zdjęcie. I jej tutaj położę przed twarzą. Położę przed twarzą i ona będzie miała takie zdjęcie. Dobra, teraz widzowie. Robię to. Wstawaj, wstawaj. Wstawaj.
Kto to?
Karmel. To jego wina.
Zabiję.
Nie, to nie ja. To nie ja. Błagam. Ratunku. Karmel. Karmel.
Gabrysia, nie pukajcie tak, bo gryzie tam na dole są filmy nie?
A no, Karmel!
A ty złapę cię.
Karmel mnie gryzie. Giga pomóż, pomóż.
Dobra, chodź. Nie!
Karmel!
Dobra, widzowie, ja już kończę. Pożegnaj się z widzami, Gabi.
Elo, starzy!
Jest bardzo zdenerwowana, więc ja nie wiem, jak ta noc będzie szła. <laughs> Więc ja, ja nie wiem, jak ta noc <laughs> Więc ja nie wiem, jak ta noc będzie szła.
Nie wolno!
Pa, pa!
Pa!